No siemanko, witam was w kolejnym odcineczku, gdzie pokazuję swój świat. No i lecimy. Dzisiaj pokażę wam troszeczkę więcej rzeczy niż zwykle, bo aż trzy, haha, ale trzy takie mniej ważne rzeczy. Tu jest właśnie Nether, tak się tutaj do mnie wchodzi do Netheru. Jest tak ładnie obudowany ten portal. I tak to sobie jest. Włączony. Miałem go wyłączyć, ale no nie wyłączyłem. Dobra, i idziemy jeszcze pokazać dwie rzeczy. Ścieżkę tutaj taką sobie zrobiłem. A, do czego to wam zaraz pokażę. Ha, ha. <clears throat> Tutaj właśnie mamy tą wyrzutnię tych fajerwerków, tak? Tutaj idzie ten kabel tym dołem całym, idzie, idzie i w górę się zaczyna pnąć. To jest takie mało zręczne, jakoś niespecjalnie wyglądające pomieszczenie, ale powiem wam, że strasznie użyteczne. Hopaj. I tutaj właśnie tędy sobie właśnie siup wlatują fajerwerki, bo jest odrzut tutaj jedną kratkę do przodu, dlatego dispenser nie musi też mieć tutaj jeszcze jednej kratki wolnego. Przejdziemy sobie teraz do środka, zobaczcie, jak to wygląda. No i to jest taki prosty mechanizm, tak. Tutaj repeater kolejny, który na wypadek, gdyby tutaj gdzieś mi nie starczyło, co jest niemożliwe, ale tak po prostu sobie zrobiłem. Kolejny repeatery, to wszystko napełniam i do góry leci. <clears throat> Tutaj nie będę pokazywał tunelu, ale jest naprawdę długi, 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 długi. Wszystko działa jak najlepiej. Także jest fajnie naprawdę. Są pochodnie, nic się nie zespałni nam. Dobra, i idziemy ścieżynką. Tam już widzicie, co się wyłania nam z oddali. Dobra. Macie bonusa kolejnego. Góra flag, tak. To jest właśnie góra flag. Już ją widzieliście pewnie ze 100 razy, bo na każdym urywku, jakim był możliwy do zobaczenia, to była góra flag. Więc proszę sobie zobaczyć. Góra flag. Oh yeah. Na samej górze oczywiście Polska. To są ogólnie flagi w jakimś stopniu związane z Polską. Niekoniecznie jakoś tak ważne czy coś, ale no jakoś tam powiązane z Polską są. Anglia. No do Anglii dużo ludzi wyjeżdża i w ogóle Polska, Anglia to są zawsze klasyki. Piłkę nożną, odwieczny rywal. No i tak to się prezentuje.
A teraz idziemy do miejsca, gdzie jest to drzewko. Tam daleko, daleko blisko. Daleko, daleko blisko. Oh yeah. Daleko, daleko blisko. Czyżby lag? Dobra, idziemy sobie tą ścieżynką. I mamy cmentarz! Oh yeah, cmentarz, cmentarz. Jak ja lubię cmentarze. W sumie nie lubię cmentarze, ale tu są cmentarze. Są różne nicki różnych graczów. I żeby nie było tak śmiesznie, ale żeby było tak śmiesznie, to pod każdym tym grobem, oh yeah, jest tu taki prawdziwy grób. Tak, to jest nagrobek, a to jest grób. No i są prawdziwi ludzie, a raczej to, co z nich zostanie. Oj, oj, oj. To, co z nich zostało. Aha. Kwiatuszki, żeby mi nie było smutno, lampionów nie dawałem zniczy, bo jestem chamem. I zakończmy tym jakże optymistycznym akt, że jestem chamem. Będzie widok i na górę flag, i na nasz przecudowny cmentarz. Cześć!